Hejka widzowie, z tej strony Słodka Werka i dzisiaj sobie zagramy w Pet Simulator. Mm, co się stało z moimi gemami? W ogóle dawno w to nie grałam. I czemu nie mam reszty gemów? Aha, chyba wiem, o co chodzi. Dobra. Hejka, z tej strony Słodka Werka i dzisiaj sobie zagramy właśnie w Pet Simulator X. Y, ojej, ale zacina. Czekajcie, wyjdę z tego świata, bo... Co jest grane? Zacięło mi. <coughs> Dobra. Dobra, spawn world shop. Mm, jak widzicie, po moim, jak, jak słyszycie po moim głosie, no jestem chora. No i no i tak średnio. Ale żebym wys- szybko wyzdrowiała, musicie dawać łapki, znaczy nie musicie, ale bardzo bym chciała, żebym szybciej wyzdrowiała. Łapki w górę i subskrybować mój kanał. Bo na sto pięćdziesiąt chyba subów robię specjalny odcinek czy coś. Czekajcie, bo już tu widzę jakiś tam. <coughs> Bardzo was przepraszam, ale czasem będę ym, kaszleć. <clears throat> Bo naprawdę mnie gardło boli, ale jak widzicie, nagrywam dla was. Yy, dobra, to tak. Dobra, co ty chcesz? Dobra, miała. I tu był jakiś właśnie walentynkowy mm, ten, wiecie co. No ten update. Zaraz sobie skoczymy, tylko tutaj jak widzicie yy, potrzebuję trochę coinsów. Tam widzę, że ba- yy, widziałam, że bardzo mocne pety da się załatwić. Więc sobie pozbieram trochę.
Ale mi zacina, ojejku. No, czasem mogą być powiadomienia, ale no jestem sama. Znaczy nie jestem sama, tylko no... Nieważne, okej. Tu widzę w ogóle jakieś czerwone, to są te coinsy. Ojej. Dobra. Wchodzimy i zobaczmy, ile kosztuje takie jedno jajco. Dobra, jestem. No sam już dostałam. Jak, o, jak tu ładnie. O, siemanko. Mm, to na pewno mnie teraz nie stać na to. Czekajcie, bo tu mam prezencik do odebrania. Nie, nie dostałam żadnych. Dobra. Lecimy na... Yy, wychodzimy stąd i zbieram coinsy i chyba wiem, gdzie pójdę zbierać te coinsy. Pójdę do... do Pixel World albo do Cat World. Dobra, do, dawaj się do Cat World i idziemy tu. W ogóle są nowe światy. Dobra, zaraz pójdziemy na Trading Plazę, ale... Ja możecie do mnie ym, napis, znaczy wysłać ym, gifta. Y, ja bym mógł... Czekajcie, nie wiem. Nie wiem, może wyślę tego. Nie wiem. Dobra. Kto się pyta, to musicie podać mi swój nick, jeżeli będą komentarze wolne. Dobra, no to ja muszę ten zbierać. Co? Ja już mam tyle? No to będzie dużo otwierania. <clears throat> Ja już mam siedem milionów? Znaczy już dziewięć prawie, że. Co jest grane? Dlaczego jeszcze tyle mam tego? Nie skomentuję tego, okej? Dobiję do biliona? Haha. Przy okazji sobie oj, te Rainbow Coinsy dobijam. Na szczęście mam mocne pety, ale nie mam żadnego huge peta, więc wysyłajcie mi, błagam.
Nick będzie w opisie, ok? Może być taka umowa, bo... Bo nie, nie wiem... Nie, teraz chyba, że w kapki to zrobię. Dobra, nieważne. Jest tu coś. Dobra, to wezmę ten duży prezent. Mm, przepraszam was, ale naprawdę jestem chora. I nic na to nie poradzę. I no ja takim tempem to ja dobiję do tego... Do tego mil... Nie, nie miliona, tylko biliarda. I będę mogła sobie otwierać dużo skrzynek. Mm. Czekajcie. I to są moje wszystkie najlepsze pety. Ten jest bardzo fajny pet. Ten, ten bałwanek mam. Legendarny jest. Yy, zimowe. O, znowu on. Co chcesz? Dobra, ja chcę za tego, okej? Uuu, ready. Co? Naprawdę? Co jest? Wymieniłam się za niego za lepszego peta. On mi dał lepszego niż... On mi dał lepszego niż ja mam peta. Dziękuję ci, ty. Nie wiem, jak się nazywałeś, ale bardzo ci dziękuję. Bo wymieniłam się za niego naj, za najlepszego peta, ale ja mam teraz o wiele, wiele, wiele lepszego. <coughs> Przepraszam, ale... Niestety. Choroba. <clears throat> Nie minie tak szybko. Dobra, gdzie mam jeszcze jakieś te... Chcę dobić do tego biliona. Wiem, że to może być niemożliwe. Znaczy, na pewno jest możliwe, ale że długo zajmie. <coughs> Co? Ja już mam sześć bilionów? Aha, ja, ja odkryłam cały ten świat. Ale dobra. Mam kolejny ten prezencik, więc proszę końca. Nie no, diamenciki bardzo fajnie, ale ja bym wolała coinsy, te rainbow coins. O, tam widzę jakąś skrzynkę czerwoną. Czyli walentynkową. A właśnie, pochwalcie się, że jak będą komentarze czynne, inaczej włączone. Pochwalcie się, co dostaliście na walentynki, bo jestem bardzo ciekawa.
Yy, mama do mnie napisała, że kupi mi syrop. No dobra, przepraszam was też za nią. Zaraz odpiszę po tym odcinku, który zaraz się kończy. Hop. Dobra. Nie dobiję do tego biliona, więc lecę do shopa. Do Spawn Worldu, a potem jeszcze pójdziemy z tych. Ja sobie jednak kupuję trochę tych jajeczek. Tylko sobie wyłączę. I... A, tutaj jest to. I ja nie mogę. Kolce mi na, na, ten, na głowę spadły. W ogóle sobie wreszcie skina zmieniłam. Znaczy już widzieliście po ostatnim odcinku, jeżeli go widzieliście. Dobra, to otwieramy. Jaki fajny to on ma. Dobra. Otwieram. Ja nie mam takiego. O! Jaki fajny epic. Czekajcie. Ile on jest? Uuu! Ja, ale, ale cenne pety. Bardzo mi się podoba. Jeszcze epiki? O, legendarny! Czekajcie, muszę zobaczyć. Ile on ma tego? Dwieście... Co? Aha, super, mam inventory full. Dobra, to muszę skasować te pety. Bo w tym... W banku też mam straszny syf. Dobra, ja tych, jak sobie zostawię po jednym, to nic się nie stanie. Dobra, dwa sobie zostawię. Dobra. Też jednego sobie zostawię. Dobra, dwa. No dobra, ten. Okej. Dalej. O, rar. Jaki ładny. To w ogóle, ym, czekajcie, ile on ten...
No, też nie jest zły to jakiś. Ym, ten. Tu jest ten. Jak to się nazywa? Cute Pet, więc mam nadzieję, że go trafię. Ale czekajcie. Nie mam, więc sobie tylko... Uuu, co to są za memkaty? Dobra. Lecimy z tym. Trochę tego i trochę tego. <coughs> Dobra, dalej rar. Siema typy. Hop, hop. Dobra, na razie nic takiego ciekawego. Ale normalnie zlatują pety. Zlat, zlatują końce, znaczy się. Przepraszam bardzo, to S M S, ale nic nie poradzę. O, legendarny! Kat to... Dobra, epic. Kolejny legendarny, ale się cieszę. Okej. Okej. Dawajcie mi coś fajnego. Dobra, epic jest bardzo fajny, bardzo słodkie są te yy, pety, bo są walentynkowe, takie słodkie. Taka, taka ja mam nazwę, czyli słodka werka. Dobra. Ile jeszcze? Dawajcie mi coś fajnego. Mam bardzo dużo coinsów, więc dawajcie mi coś fajnego. Przepraszam was. Nic nie poradzę na moją chorobę. Mm, ja chcę tego cute peta. Dawajcie mi cute peta. Dawajcie, błagam. Albo mitykala chcę. Mitykala chcę, błagam. Będę bardzo zadowolona. Dobra, te, tych rar już nie chcę. No bo w sumie potem może je połączę. Albo nie, rar se wyłączę, bo one za dużo ich jest. Czekajcie. Bez to... Epic może być. No i dobra. Lecimy dalej. Dobra, ten od razu się usuwa. Dobra, ten się nie usuwa, bo one są cute. <coughs> Ojej. <clears throat> Walent... Znaczy już jest po walentynkach, bo dzisiaj jest siedemnasty. No ale trudno. Fajny edit. Ojejku. Hop. Dawajcie mi kiczpaket, kiczkaty, kiczkata albo mitkala. Tego misia tutaj, patrzcie. Takiego czerwonego. No. Ech, dawajcie mi coś fajnego. Okej. Okay. <coughs> Dobra. Dawajcie mi mitykale. Albo kiczkę, kiczkatę, albo kiczkę, nie wiem, jak to się wymawia dokładnie. No, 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 dawajcie mi fajne. Dobra, legendarne są fajne. Ej, no, przeszkadzasz mi się stąd. Myślę, to jest cały czas po jednym, bo nie mam robuxów i nie hejtujcie mnie za to, błagam. Ile jeszcze tych petów mam? Jakie? I jakby te, te wszystkie połączyć, te... Yy, jak się nazywa? O dobra, jeszcze mm, dużo mi miejsca zostało. Więc spoko. O, Dawid. Dawid jako kot taki słodki. No okej. Terror się od razu osuwa, więc nie ma. Kolejny. Billy. Bye bye. To jest Jack. Papa Jack. Papa Lala. Papa Adam. <laughs> Wszystkie mają imiona, więc patrzę tu. Eden. Chyba Eden, tak się... Eden, nie wiem, jak to się wymawia.
Dawajcie mi coś fajnego. O! Dobra. Epic jest bardzo fajny. Mm, Pama Milej. Milady. He. O, kolejny epicki, więc podoba mi się to. Ups. Ale mi się wyk- wykończą końce albo nie. To będzie za długo. A otwórzmy sobie jednego takiego golda. Dobra, to może nie jednego. No dobra, no. Mm. Więcej. Dobra, cancel, bo nie mam takich petów jak ty, ziomal. Dobra. I jeszcze sobie pójdziemy na trening plazy. I no to co, żegnam się z wami. Może jeszcze nagram jedną część, znaczy kolejny odcinek z, z yy, właśnie Pet Simulator. Dawajcie łapeczki w górę, żeby mnie uzdrowić. I subskrybujcie mój kanał. Pa! Mm.